Ha, mam.
Koronę. Hej, witam was królowa tego live'a.
No. Dobra, daj mi aniołka.
Nie.
Ha.
I kradnie mi moja korona.
Dzięki.
No, daj mi koronę.
Nie. Bo nie dasz aniołka.
Nie.
Albo diabła.
<laughs> Nie masz korony.
Nie muszę.
I idziemy tym razem nad morze.
Na plażę.
Jej. Ale tu gorąco. U nas w Gliwicach też jest gorąco.
Dobra, a to idziemy do siebie.
Do siebie.
Dobra, a to patrzcie na ten cios. Jakie dałaś?
Oklaski.
Dobra, a ty teraz daj ty, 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 ty. Ściś.
Dominika, kogo obstawiasz? Joannę Moro czy...
Patrzcie, to,
Joannę Moro.
to.
A ja bym chciała zdmuchnąć mój tort.
Teraz jeszcze.
Ej, nie pchajcie to. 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 No widzisz, jest.
Dobra, zdmuchamy razem. Trzy, cztery.
No, pyszny torcik.
Dobra, takie coś.
Najedliśmy się.
Takie coś i takie.
A, nie zabieraj. Ej, no.
Ej, nie, nie może bo...
Jest moje.
Bo zaraz będziecie.
Czekaj, dam ci coś lepszego. O.
Happy birthday.
Cicho! Kogo obstawiasz? Joannę Moro czy Anetę Zając?
Joanna Moro.
Przepraszam.
Happy birthday.
To you.
Ej, słuchaj, teraz kibicuj. Komu?
Tak.
Ty komu? Cicho.
Jaką król będziesz kibicował?
Joanna Moro.
<laughs> Ej, ja też nie mam kibiców, będzie królowa.
Joanna Moro.
Wielkimi zwycięzcami pierwszej edycji Dancing with the Stars stali gwiazdami Telewizji Polskiej.
Joanna Moro.
A, a ja umiem tak zrobić, że na mojej umiem wziąć koronę, patrz.
Nie, ale to nie. Nie. Ja wiedziałam, że oni przyjdą, ja wiedziałam, że Joanna odpadnie. Ja wiedziałam, ja wiedziałam, że Dawid odpadnie. Ja wiedziałam tylko, że Joanna odpadnie. Ja to wszystko widziałam.
To Dominika, teraz tam. Puść im, wiesz co.
Mówię wam, kobiecy instynkt.
Dobra, śpiewamy Hera koka hasz.
Nie, ale nie wproś, to moje miejsce. No i też mi.
Jimmy bardzo nieśmiały chłopaczkiem, który grzecznie do szkoły iść chciał.
No i też mi. Tak, proszę. No.
No, czekaj, ja to zrobię.
No.
Jimmy bardzo nieśmiały, no i cicho.
Witam was, królowa live'a.
Jimmy, no dobra, weź puść to.
Tego nie potrafię opisać słowami, co teraz czuję,
Bo się wstydzę zaśpiewać.
I bardzo nieśmiały
ale chciałam, chciałabym wam wszystkim bardzo
Nie, ty tego nie znasz.
chłopaczkiem,
serdecznie podziękować.
I źle, zły ton.
grzecznie do szkoły.
Widzom za, za wsparcie, wam, kochani,
Cicho. Nie nagrywać tak, bo zaraz skończycie całkowicie na
Ale ja nie nagrywam już.
wszystkim uczestnikom, jurorom i orkiestrze, która tak pięknie nam grała co tydzień.
No właśnie, tylko gogle.
Całej ekipie, która tutaj pracuje, a których Państwo nie widzą.
<laughs>
Oni pracują w pocie czoła, żeby wszystko tak wyglądało w piątek. Teraz już za tydzień nie będzie tego.
Aktualnie na żywo.
Ale chciałabym też podziękować Tobie, Stef, za to, że,
Dobra. To...
Co,
że byłeś i bo jesteś nie
Nasz coś nagrała.
co by to zrobić?
tylko super tancerzem, ale też wspaniałym człowiekiem.
A teraz to... Don't play the anniversary.
Dziękuję Ci proszę.
A to pójdź Hera kocha hasz. Bo oni chcą tego tak posłuchać.
Ale nie mamy zero widzów. Skąd wiesz, że prąd? Skąd wiesz?
No wiem.
Bardzo się cieszę. Przede wszystkim bardzo.
Wiesz co, ja, ja Ciebie widziałam już kilka razy zwyciężającego, ale teraz jesteś tak
Fu.
Nie, ja mam lepszą maskę, czekaj.
wyjątkowo wzruszony.
Nie, bo tak już było
To.
No, wszystkie maski mi połączasz.
wszystko. Nie, bo daję, bo gra na siebie do pytania cały tak, tak.
Tak? Tak. Taki zastanawiający piasek. Ja też robię zastanawiający piesek.
Pięknie. Proszę bardzo, milion złotych dla Ewy.
Tak. Jezus, no i...
Całego serca.
Jeszcze
Nie spodziewałam tego.
Jeszcze
Zastanawiający się psem.
Dla ciebie, proszę bardzo, nagroda pięćdziesiąt tysięcy złotych.
O. No jestem.
No i zapraszamy do nas.
Jest bez was ten program nie byłby taki.
Nie jesteś.
Wam również bardzo gorąco gratulujemy.
Nie.
No i nie wiem, może to też kiedyś się pojednanie możemy. Oczywiście, że tak. Ja chciałam bardzo podziękować przede wszystkim królowi tego programu, Rinke Rooyenschoten, który
No i nie puszczać mnie. No przesuń.
Zaraz dzieci spać.
wprowadza tutaj naprawdę fantastyczną atmosferę.
Mam włosy.
Myśmy się tutaj czuli jak w domu, myśmy się tutaj, tutaj czuli bardzo wygodnie, miło i naprawdę dziękuję całej, całej produkcji, która się nami opiekowała, realizatorkom i kostiumografom, oczywiście nam
Patrz, zarości mam. Pudełko mam. Rozłączę się. Muszę. Daj mi te włosy.
Nie.
tworzą.
Nie
I oczywiście dziękuję trenerom i
Nie mam.
No to przesuń się bardziej teraz.
trenerowi, który ze mną był codziennie na sali i który zrobił za mnie tancerkę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Puść im
Wspaniale wielki
Dla nagroda, tak, ja nie mogłabym przecież tego opuścić.
to.
Dla Państwa jest przygotowana nagroda od właściciela marki Apart.
Puść im to, patrz.
Artur już wnosi, a Rafał przekaże.
Ja chciałem też jeszcze jedno słowo tylko powiedzieć. Ja bardzo się cieszę, że stacja Polsat zdecydowała się na znowu tańce
Idź trochę. Wiesz, czarneczka i kliknij tu.
stacji Polsat za to, że możemy znowu my tancerze i gwiazdy uczestniczyć w tak przepięknym show. No tak jak już Joanna powiedziała, że dziękujemy wszystkim, którzy tutaj przyczynili się do tego sukcesu, czyli do tego e, wielkiego wydarzenia.
Że? Czekaj, losuję.
Dziękujemy wam ślicznie, dziękujemy prowadzącym,
Ale cicho.
Dziękujemy
dziękujemy
Tak,
prowadzącym.
jury, dziękujemy wszystkim państwu, którzy przychodzą tutaj do studia i
proszę wręczyć tę nagrodę.
Myślałem, że się
którzy siedzą oczywiście przed telewizorami. Wy jesteście najważniejsi i głosujecie. Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo. Kochani, to my tak zapraszamy
Nic nie słychać.
Patrz, topisz się, topisz się.
po wielkim finale.
Nie, ja mam rurkę.
Już się kończy, ale poczekaj, jeszcze Aneta i Stefano jutro w programie Nowy Dzień w telewizji Polsat i Polsat News o siódmej dwadzieścia rano wywiad z naszą zwycięską parą.
Nic nie słychać. No. Cicho.
<laughs>
Ale nie włączaj muzyki. Dyrektor padł. Dam ci, dam ci, dam ci to czapkę, ok? Daj, daj czapkę.
Top się.
Topi się.
Ech.
On cię bije, on idzie już spać.
No nie, bo ona mnie popła.
Wynocha.
Nie.
No tak.
Nie.
Tak, wyłączam komputer. Bo wy już się tego, idę chodzić.
Żeby było.
Mamuś tu już do, chodzi do rąk, się bije.
Nie dochodzi. Nie dochodzi, prawda?
Powiedz mi, żeby spać, bo oni już się biją.
Nie bijemy się.
Nie biją się.
Fajny jesteś, wiesz? Co?
Nie był ślepy, to... A już jest późno.
To pa!